No i co, kochanie? Mówiłam ci, że będzie przepięknie. No na razie to mamy gotową kuchnię i salon, ale ta kuchnia to jakaś taka mała. A po co ci większa? Przecież wszystko wygląda fantastycznie. Kaziu, przecież w razie czego kiedyś można zrobić przemeblowanie. No właśnie, Wercia ma rację.
Myślę, że do pani pasowałby brąz. Ma pani brązowe włosy. Będzie pani wyglądała przepięknie w brązowym błyszczyku. Masz rację, dziecko. No dobrze, a czy można u was płacić kartą? Nie, niestety tylko gotówką. Zbieramy pieniądze na cele charytatywne. O, bardzo ładnie. To ja wezmę błyszczyk i lakier do paznokci. Fantastycznie!
Ciociu, ja uważam, że salon i kuchnia wyglądają ekstra. Faktycznie kuchnia jest trochę mała, ale po co nam większa? No nie wiem, dziewczyny, czy to tak dobrze wygląda. Kochanie, przestań marudzić. Dzień dobry. Janek? A co ty tutaj robisz? No jak to co? Przyszedłem pomóc. Pan Kaziu mnie poprosił. Co? Kaziu, poprosiłeś go o pomoc? No tak, a sam mam te wszystkie meble wnosić? Jestem już zmęczony. Ja chętnie panu pomogę. Ojeja. Mogłeś powiedzieć, ja bym ci pomogła. Ty jesteś dziewczynką, nie możesz dźwigać. Możesz mi pomóc, nakarm Kubusia, a ja pójdę trochę posprzątać. No dobrze, ciociu. Ale nie wiem, po co tutaj ten Janek. Oj, Wera, Wera, ty jak zwykle musisz narzekać. Nic się nie zmieniło. Chodź, Janek, pójdziemy do samochodu i przyniesiemy resztę rzeczy. I co tam, dziewczyny? Udało wam się zebrać jakieś pieniądze?
Tak, całkiem sporo, a jeszcze zostało nam dużo kosmetyków do sprzedania.
No to powodzenia.
Ty, Anka, fajny ten Janek.
No, muszę przyznać, że niczego sobie. I taki miły, ułożony i grzeczny.
No, czyli nie dla Wery. Ona na pewno go nie lubi. Ona woli chuliganów.
No ale taki chłopak by się jej przydał. Właśnie taki grzeczny, ułożony.
On bardziej pasowałby do ciebie, Anka.
Co ty mówisz, Zoja? Ach, no widzisz, Kubuś, mam wrażenie, że wszyscy próbują mnie swatać z tym Jankiem, a on mnie się wcale nie podoba. Co prawda bardzo go lubię, naprawdę jest w porządku, pomocny, no i w ogóle, ale ma rude włosy. Na bank wszyscy by się ze mnie nabijali, jakbym z nim była, by do nas krzyczeli rudzielec i czarnucha, na pewno. Fajnie, że udało nam się uzbierać już trochę gotówki. Mam nadzieję, że jeszcze klienci przyjdą i kupią u nas kosmetyki.
Na pewno przyjdą, przecież mamy super ceny.
Zosiu?
Tak, Karolcia?
Mogę iść do dziewczyn? One podobno sprzedają kosmetyki przed swoim nowym domem. Jak to sprzedają kosmetyki? No normalnie, zbierają kasę na zwierzęta. No wiesz, bo oni kupili sklep i przerabiają go na dom. I w tym sklepie były kosmetyki. No i dziewczyny postanowiły sprzedać te kosmetyki, a kasę przeznaczyć na cele charytatywne.
Wow, świetnie! No dobrze, pewnie możesz iść, a mogłabym pójść razem z tobą?
Właściwie to strasznie się nudzę. Nie mam żadnych zamówień na rękodzieło i nie mam co robić. No pewnie, możemy pójść razem.
No to super.
Weź ze sobą kasę. Kupimy jakieś kosmetyki. No wiesz, kasa na zwierzęta.
Dobrze, dobrze, weźmiemy pieniądze i kupimy jakieś kosmetyki. Chociaż wiesz, że ja nie używam kosmetyków zbyt wielu.
No ale jakiś błyszczyk do ust, czy krem, czy coś.
No dobrze, dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Proszę, do widzenia.
Dziewczyny, udało nam się uzbierać już całkiem sporo sianka.
Weronika? To ty sprzedajesz tutaj kosmetyki?
O jacie, Basia, co ty tutaj robisz?
Koleżanka mojej koleżanki powiedziała mamie koleżanki, no, że sprzedajecie tu kosmetyki.
Oj, oj, oj.
Znaczy nie, że wy, tylko że ktoś i że bardzo tanio. No to przyszłam, żeby zobaczyć.
I tak całkiem sama tu przylazłaś?
Tak, jestem już duża i mogę tu przychodzić.
No to super, opowiedz mi o swojej nowej rodzinie.
Ach, Wera, jestem zachwycona. Mam wspaniałą rodzinę. Mama jest super, tata jest super, wszystko jest super.
<laughs> No to super.
A ty jesteś szczęśliwa?
Tak, jestem bardzo szczęśliwa.
Weronika tutaj będzie mieszkała, wiesz, Basiu? Będzie na pewno bardzo szczęśliwą dziewczynką, tak jak ty. No to super, strasznie się cieszę.
Ja też, Basiu. Cieszę się, że wszystko ci się ładnie poukładało.
No dobra, kupię u was jakieś kosmetyki. Dostałam 30 zł, mogę coś kupić. No chyba, że na nic mi nie wystarcza. Damy ci rabat.
Zostało jeszcze sporo rzeczy. Musimy je jakoś posegregować. No nie wiem, czy dziewczynki będą je nosiły. Dziewczynki! <laughs> Mama nas woła, ja pójdę.
Właściwie to czekaj, pójdę z tobą.
Fajnie, Basiu, że jesteś szczęśliwa. Cieszę się naprawdę i kibicuję ci, oby wszystko się udało. Obyś zawsze była taka zadowolona.
Ja tobie też kibicuję, Wera. Czasami się kłóciłyśmy w domu dziecka, ale teraz, no wiesz, trzeba zapomnieć o smutkach.
Dokładnie tak.
No dobra, jakie kosmetyki byś chciała? Błyszczyk do ust?
No nie wiem, a może bym chciała perfum, ale na perfum to mi pewnie kasy nie wystarcza, co?
No dobra, możemy ci dać ten perfum za 30 zł, które masz.
Juhu!
Co tam, mamo? Wołałaś nas? Dziewczynki, czy wy będziecie nosiły te rzeczy? Co mam z nimi zrobić? No, coś tam na pewno będziemy nosiły. Zoja, wybierzesz sobie coś?
No pewnie. Ja mogę wziąć najbardziej kolorowe rzeczy. Uwielbiam kolory. No a teraz jest wiosna, to już w ogóle kolorowe ciuchy jak najbardziej mi się przydadzą.
No to się jakoś podzielcie, dobrze? Dobrze, mamo.
I co, Anka, jak ty się czujesz w tym swoim nowym domu?
No wiesz, to jeszcze nie jest tak całkiem nowy dom. Jeszcze jest tutaj bardzo pusto i jeszcze nie podjęliśmy decyzji, gdzie będzie miała pokój Weronika.
No co ty? No to czas najwyższy podjąć taką decyzję. Gdzie ona będzie spała? No a tutaj? Przecież tutaj jest bardzo dużo miejsca.
No tak, ale tak przy kuchni, sama nie wiem. Wera by chciała mieć pokój ze mną, ale szczerze mówiąc ja nie chcę mieć z nią pokoju.
Nie chcesz? Dlaczego?
No bo wiesz, na razie jesteśmy za sobą stęsknione, ale za jakiś czas jestem pewna, że znowu zaczniemy się kłócić.
Jak prawdziwe siostry.
No, właściwie to tak. Nie do wiary, ale spotkanie.
Hej, Karola!
Basia, a co ty tutaj robisz? Basia przyszła do nas kupić kosmetyki.
My też przyszłyśmy kupić kosmetyki. A gdzie jest ciocia Krysia?
W domu, proszę wejść.
Okej.
O rety, Basia, dawno cię nie widziałam, urosłaś trochę.
No, ty też.
Ale spotkanie, nie do wiary.
No, ale dziewczyny, ja już muszę spadać. Zabieram perfum i idę. Na razie.
Pa, Basia. Basia mówi, że wszystko jej się dobrze ułożyło. No to super, czyli tak naprawdę wszystkie jesteśmy szczęśliwe. Dzień dobry, pani Zosiu, ale miło, że postanowiła nas pani odwiedzić.
Ja też się cieszę. Nie mogłam się oprzeć. Przyszłam zobaczyć wasz nowy dom i uważam, że jest przepiękny.
Tak, ja się czuję tutaj bardzo dobrze.
Jasne kolory, wszystko piękne, nowe, no fantastycznie.
Napije się pani kawy?
Tak, poproszę.
I jak ci się mieszka z Zosią i Teodorem? Bardzo dobrze. Oni tak o mnie dbają, Wera, no nie masz pojęcia. Nie spodziewałam się, że będę taka szczęśliwa. No to ekstra. Fantastycznie, że teraz będziemy mieszkać wszyscy tak blisko siebie, prawda pani Zosiu?
Tak, ale uważam, że to pani jest niepotrzebne. Przejdźmy sobie na ty.
To świetny pomysł, tak będzie nam się lepiej rozmawiało. Postawię kawę na stoliku, tylko proszę uważaj, żeby Kubuś się nie oparzył.
Jasne, ale z niego słodziak, śliczny bobas.
O, już rośnie jak na drożdżach. Niedługo będzie chodził. Niedawno powiedział pierwsze słowo.
O, powiedział mamo?
Nie, powiedział Ania. Zosiu, ten bobas bardzo do ciebie pasuje, wiesz? Powinnaś zaadoptować jeszcze jedno dziecko. Właśnie takie małe.
Och, Karolcia, już o tym rozmawiałyśmy. Nie chcę więcej dzieci.
No ale dlaczego? Pani Krysiu, no niech ją pani namówi. Ja bym chciała mieć brata albo siostrę. No, do takich rzeczy nie ma co namawiać, Karolcia. Na bycie matką, no, trzeba się przygotować. To nie jest tak. To wcale nie jest łatwa rola. No tak, ale Zosia spełnia się w tej roli doskonale. Dla mnie jest idealną mamą.
Ach, miło mi to słyszeć, Karolcia.
Dzień dobry. Słyszałam, że sprzedajecie tutaj kosmetyki. Tak, sprzedajemy. Chciałaby pani coś kupić? Chciałabym kupić wszystkie. Wszystkie? A niby czemu?
No jak to czemu? Są tanie, a ja je wykorzystam. Przynajmniej zaoszczędzę pieniądze i tak kupuję ciągle nowe kosmetyki.
Skonsultuję się z koleżankami, dobrze? Dobrze, ale nad czym tu się zastanawiać? Powinnaś się cieszyć, że chcę kupić wszystkie kosmetyki.
Zostawiłyśmy Werę całkiem samą, no nieźle.
Wera, wszystko spoko? O, dziewczyny, w samą porę jesteście. Pani chce kupić wszystkie kosmetyki.
Wszystkie? Co do jednego? Lakiery, błyszczyki, wszystko?
Tak, chcę kupić wszystko. Co za problem?
Nie no, żaden. Dla nas to super.
No ale nie będziemy miały już co sprzedawać. No ale przecież my chcemy to szybko sprzedać, a kasę przeznaczyć na zwierzęta. No co ty, im szybciej to sprzedamy, tym lepiej. No w sumie racja. No to co? Dziewczyny, sprzedajecie wszystko czy nie?
Tak, proszę pani, chętnie sprzedamy pani wszystkie kosmetyki i jeszcze damy pani rabat. Chyba że chce pani nam zapłacić trochę więcej, no bo my zbieramy kasę na zwierzęta.
No właśnie słyszałam. Dobra, umówimy się na jakąś kwotę i tyle. <laughs> Ale super. Kubuś, jesteś taki malutki, taki słodziutki. Chyba będę częściej was odwiedzać, żebym mogła przytulać Kubusia. Zawsze jesteś tutaj mile widziana, Karolcia. Możesz do nas przychodzić, kiedy tylko zechcesz. Niestety nie mam ładniejszego kartonu. Czy taki pani odpowiada? Zmieścimy tutaj wszystkie kosmetyki.
Dobrze, może być. Mi to tam obojętne, w co to będzie zapakowane. Ale ekstra, idę powiedzieć Karoli.
No dobra, to wszystko dla pani zapakuję. Super, bardzo się cieszymy. Proszę pamiętać, że pomogła pani nie tylko nam, ale też biednym zwierzątkom, którym my też chcemy pomóc. To piękny gest, naprawdę. Jestem dumna, że są jeszcze takie dzieci na tym świecie. <laughs> Anka, pomogę ci to wszystko spakować.
Nie uwierzycie, co się stało.
Co się stało?
Wszystkie kosmetyki się sprzedały.
No to ekstra, dziewczyny, super! Zrobiłyście naprawdę piękny gest. Dzisiaj pójdziecie zanieść pieniądze dla zwierząt?
Tak, na pewno dziś. Na pewno bardzo się ucieszą w schronisku.
To już ostatnie kartony, pani Krysiu. Dziękuję ci, Janek, za pomoc. Zanieś je tam, gdzie pozostałe kartony, dobrze? Dobrze. Proszę bardzo, wszystko spakowane. Super, bardzo wam dziękuję, dziewczęta. To my dziękujemy. Zosiu, a mogę iść razem z dziewczynami do schroniska?
No pewnie, że możesz.
Jak będziesz chciała, jak już będziemy miały wszystkie meble, to będziesz mogła u nas zostać na noc. Ale super!
Ja też chcę!
Wow, czyli będziemy wszystkie razem, no ekstra! Ojeju, pełna chata dziewcząt, no super! Zarobiłyśmy dużo kasy, zarobiłyśmy dużo kasy. Ekstra, co?
No super, Werka, tyle kasy, mogłybyście sobie coś kupić.
Nie, cała kasa idzie na schronisko, tak miało być. No ale mogłybyście sobie kupić jakieś nowe ciuszki. A po co nam nowe ciuszki? Tu w sklepie były ciuchy, je wykorzystamy, nie potrzebujemy nowych, prawda, Anka? Prawda, prawda. Umawiałyśmy się, że cała kasa idzie na schronisko i tak będzie. Piękny gest, dziewczyny. Naprawdę się postarałyście. Jesteście super. No pewnie, że są super.
To co, idziemy do schroniska?
No jasne, że idziemy. A ja wracam do babci Gieni. Do widzenia. Do widzenia, Janek. Dziękuję ci za pomoc. Do zobaczenia, dziewczyny. Pa. Pa.
Fajny ten Janek.
Przestań, Anka. Godzina później.
Och, Suzy, twoja łapka jest złamana, a ja, ach, brakuje mi pieniędzy na leczenie. Będę musiała jakimś cudem zdobyć leki dla ciebie, żebyś nie musiała cierpieć. O, zobaczcie, dziewczyny, tam jest jakaś pani. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja mam na imię Zoja, a to są moje koleżanki.
Dzień dobry, ja jestem Karola, Weronika
i Anka. Dzień dobry, dziewczynki, w czymś mogę wam pomóc? Nie, to my chcemy pomóc pani. Pomóc mi? Niby jak? Zebrałyśmy dla pani pieniądze, znaczy dla zwierząt. Co? Jak to?
No tak, udało nam się sprzedać kosmetyki, które miałyśmy w domu i zebrałyśmy całkiem pokaźną sumkę.
Chciałybyśmy te pieniądze przeznaczyć na schronisko, tutaj, na zwierzęta. Ojej, dziewczyny, z nieba mi spadłyście! Akurat mamy bardzo ciężki czas w schronisku. <laughs> No to super, no to naprawdę się cieszymy, że możemy pani pomóc. Udało nam się zebrać kilka stówek. Mamy nadzieję, że to pomoże. Na pewno pomoże, dziewczęta, jesteście po prostu cudowne.
<laughs> Super pieski, super ptaszki. Idziemy zobaczyć też kotki.
Proszę. Dziękuję wam, naprawdę nie wiem, jak wam dziękować. Proszę nie dziękować, tylko dbać o zwierzęta.
Chodźcie, dziewczyny, zobaczymy jeszcze kotki. Bardzo chcę je zobaczyć.
No ja to mam 3 koty w domu. Czasem mam ich dość, ale dobra, idziemy z Zoją zobaczyć koteczki. To był cudowny dzień, Anka, prawda? Tak, było super. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy ten odcinek Wam się podobał i czy lubicie takie pozytywne historyjki. Subskrybujcie kanał Bajolanki, zaglądajcie również na mój drugi kanał Topik i Topcia. Jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki na moich kanałach, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Do usłyszenia i miłego dnia. Pa!